Paleontologia to nauka powszechnie uznawana za wyjątkowo trudną. W gruncie rzeczy polega ona na próbie odtworzenia, jak żyły wymarłe zwierzęta, opierając się jedynie na ich kościach, które czasem są zachowane w bardzo złym stanie, innym razem mają setki milionów lat, a często spełniają oba te warunki jednocześnie. Powiedzieć więc, że ta dziedzina pracy jest trudna, to tak jakby nic nie powiedzieć. Dlatego nie trudno zrozumieć, dlaczego paleontolodzy popełnili przez lata pewne błędy. Wiele z nich to drobne i dość typowe pomyłki, na przykład nieznaczne przeszacowanie rozmiaru danego zwierzęcia. Jednak od czasu do czasu zdarza się taki błąd, który nie jest ani mały, ani nieistotny. Przeciwnie, jest tak duży, że zmienia całe nasze wyobrażenie o danym zwierzęciu i wprawia wielu ludzi w osłupienie. Dobrymi przykładami takich pomyłek będzie siedem stworzeń, które omówimy sobie w dzisiejszym odcinku. Pierwszy przykład to w gruncie rzeczy dość zrozumiała pomyłka, która była niemal nieunikniona. Dotyczy bowiem pierwszego dinozaura, jaki kiedykolwiek został opisany, czyli megalozaura. Ten jurajski teropod został opisany już w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku, kiedy ludzie nie mieli żadnej wiedzy na temat dinozaurów. W rzeczywistości w tamtym czasie nie istniało jeszcze nawet samo słowo dinozaur, w związku z czym pierwsze wyobrażenia o megalozaurze były, powiedzmy sobie szczerze, dość toporne. Holotyp składał się z kości udowej, wielu fragmentów kręgów oraz części żuchwy, które badał angielski paleontolog William Buckland. Doszedł on do wniosku, że odkrył gigantyczną, mięsożerną jaszczurkę, która poruszała się na czterech nogach. Dlaczego? Bo była ogromna, a według niego wszystkie wielkie jaszczurki chodzą na czterech nogach. To oczywiste, prawda? Dodatkowo uznał, że to dziwne stworzenie było zapewne też płazem, preferującym życie w wodzie niż na lądzie i zachowującym się niczym jakiś krokodyl. Szacował, że z mięśniami i skórą miałoby ono ponad dwanaście i dwie dziesiąte metra długości. Jednakże później inny paleontolog, jego rywal, odkrył większą kość dinozaura, co wzbudziło spory niepokój, ponieważ Buckland bardzo podkreślał wielkość megalozaura. Wkrótce więc uznał, że dwanaście metrów to zdecydowanie za mało i zwiększył szacunki swojej jaszczurki do oszałamiających dwudziestu jeden metrów. Co więcej, megalozaur został odkryty w czasach, gdy wielu naukowców było głęboko wierzących i często próbowali godzić swoje odkrycia z wiarą, w tym przypadku chrześcijaństwem. Było to problematyczne dla Bucklanda, ponieważ tradycyjnie sądzono, że śmierć i cierpienie pojawiły się dopiero po grzechu pierworodnym Adama i Ewy. Tymczasem z kości jasno wynikało, że megalozaur był drapieżnikiem, czyli zabójcą, i to takim, który żył według niego na długo przed wygnaniem nas z raju. Dlatego rozwiązał ten dylemat, stwierdzając, że megalozaur był zwierzęciem wyspecjalizowanym w eliminowaniu starych i chorych osobników w ogrodzie Eden, aby zmniejszyć ogólny poziom cierpienia i tym samym zachować zgodę z Biblią.
Tak, mówię całkiem poważnie. Oczywiście ta teoria jest nieco naciągana, jak zresztą większość opisu Bucklanda. Z czasem prawdziwa natura tego teropoda zaczęła wychodzić na jaw. Odkrycia te wynikały głównie z poznania innych teropodów, których szczątki były czasem bardzo dobrze zachowane, co doprowadziło do uświadomienia sobie, że megalozaur nie był czworonożny, lecz dwunożny. Ani też nie był płazem, tylko całkowicie lądowym stworzeniem. Dziś wiemy także, że nie był aż tak duży, jak twierdził Buckland. Jego rozmiar to mniej więcej połowa pierwotnych szacunków, a masa wynosiła nieco ponad tonę. Nadal był jednak ogromny jak na swoje czasy, co pozwalało mu być bezdyskusyjnym drapieżnikiem szczytowym środkowo-jurajskiej Anglii. Jednak nie tylko megalozaur został źle przedstawiony, gdy paleontologia jeszcze raczkowała. Wiele dinozaurów spotkał dokładnie ten sam los. Z biegiem czasu sytuacja zaczęła się poprawiać. Nie znaczy to jednak, że błędy zupełnie zniknęły. Zdarzają się nadal i to nie tylko w przypadku dinozaurów, ale również innych zwierząt, w tym takich, które nadal żyją, jak na przykład pająki. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku argentyński naukowiec natknął się na dość osobliwy skamieniały okaz w formacji Bajo de Feliz w Argentynie, datowanej na okres karboński. Skamieniałość składała się z dużego karapaksu, trzech odnóży i tergum, czyli elementów występujących u niektórych grup zwierząt, w tym także u stawonogów. Na podstawie ogólnego kształtu skamieniałości paleontolog uznał, że odkrył starożytnego pająka. I to takiego, który wywracał całą naszą wiedzę o pająkach do góry nogami. Był to bowiem prawdziwy potwór, mający aż trzydzieści cztery centymetry długości, a więc był większy od największych znanych dotąd pająków, takich jak ptasznik Goliat, który do tego czasu uchodził właśnie za tego największego, jaki kiedykolwiek żył. A czas pojawienia się tego nowego pajęczaka był całkiem sensowny, ponieważ okazało się, że istniał w okresie karbońskim, który słynie z ogromnych, przerażających stawonogów. A co robisz, gdy odkryjesz największego pająka w historii? Nadajesz mu odpowiednio przerażającą nazwę. I tak oto nowy skamieniały okaz został nazwany Megarachne, co oznacza po prostu wielki pająk. Biorąc pod uwagę, jak wielu z nas boi się pająków, stworzenie to szybko zyskało status ulubieńca publiczności i zobaczyć go można było w muzeach, filmach dokumentalnych, a nawet kupić sobie ich podobizny w sklepach. Jednak mimo całego tego rozgłosu pojawiło się kilku sceptyków, ponieważ Megarachne miała dość nietypowe cechy. Po pierwsze, jej pancerz był podzielony na przednią i tylną część przez taki jakby szew, a ponadto posiadała szpatułkowate szczękoczułki, cechę niespotykaną u żadnych znanych nam pająków. Te wątpliwości były jednak ignorowane, a różnicę tłumaczono tym, że mamy do czynienia z nowym rzędem pajęczaków, albo po prostu z jakimś wyjątkowym przypadkiem. Tak czy inaczej wyjaśnienie tych szczegółów było dość trudne, ponieważ holotyp przechowywano w sejfie, tak dla bezpieczeństwa, pozostawiając sceptykom tylko gipsowe odlewy do analizy.
I tak przez dwadzieścia pięć lat wszystko pozostawało bez zmian, aż do dwa tysiące piątego roku, kiedy to przypadkiem znaleziono drugi okaz, który musiał również być Megarachne, biorąc pod uwagę identyczność pancerza i odnóży. Ten nowy okaz był o wiele bardziej kompletny, co wydawało się być dobrą wiadomością. Przynajmniej do czasu. Bo kiedy zaczęto analizować skamieniałość, zauważono, że tergum i odnóża były łudząco podobne do tych należących do innego wymarłego rodzaju. Tylko że nie do pająka, ale skorpiona morskiego. Dokładniej rzecz biorąc, Megarachne była w niektórych aspektach niemal identyczna z Woodwardopterusem, permsko-karbońskim eurypterydem, czyli właśnie skorpionem morskim o podobnych rozmiarach. I wtedy wszystkich olśniło. Ulubiony pająk świata nigdy nie był pająkiem. Spory blamaż, tym bardziej, że skorpiony morskie nawet nie należą do pajęczaków. Ale szczerze mówiąc, nie była to najgorsza pomyłka. Choć skorpiony morskie nie są pajęczakami, to jednak są dość blisko z nimi spokrewnione jak na wymarłe zwierzęta. A poza tym holotyp naprawdę przypominał pająka na pierwszy rzut oka. Przyjęcie do wiadomości tej pomyłki nie było łatwe, zwłaszcza dla muzeów, które zapłaciły krocie za swoje wystawy przedstawiające gigantycznego pająka. I do dziś można jeszcze znaleźć miejsca, w których Megarachne jest wciąż wystawiana. No bo cóż, właśnie za to zapłaciły te muzea. Obecnie jednak wyobrażamy sobie Megarachne jako średniej wielkości eurypteryda, który żył na rozległych słodkowodnych równinach zalewowych, gdzie spędzał dni przeczesując osady za pomocą odnóży przypominających grabie, żywiąc się przy okazji drobnymi bezkręgowcami, zamiast czaić się w gęstych lasach w poszukiwaniu ofiary. Niecodziennie zdarza się, byśmy pomylili nie tylko gatunek, ale też cały ekosystem, w jakim żyło dane zwierzę. Ale szczerze mówiąc, przypadek Megarachne nie jest nawet najgorszy. Lepszym kandydatem do tego tytułu może być kolejny dinozaur, Therizinozaur. Dzięki filmowi Jurassic World wiele osób rozpoznaje tego dinozaura już po samej nazwie. Dość trudno zapomnieć te jego ogromne pazury. A jednak nie zawsze uważano go za dinozaura Wolverina. Ba, początkowo nie sklasyfikowano go nawet jako dinozaura, lecz jako żółwia. Brzmi absurdalnie? Żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się do lat czterdziestych dwudziestego wieku, kiedy wiedza o dinozaurach, choć lepsza niż w dziewiętnastym wieku, wciąż była dość znikoma. Wówczas Związek Radziecki sponsorował wiele ekspedycji, chcąc zwiększyć swój dorobek naukowy, a pustynia Gobi była szczególnie atrakcyjnym miejscem z powodu licznych tam skamieniałości. Zwłaszcza formacja Nemegt była oblegana przez naukowców. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym jedna z ekspedycji dokonała niesamowitego odkrycia. Wśród kości dinozaurów i żółwi natrafiono na ogromne pazury, które nie przypominały niczego, co do tej pory znaleziono.
Były to największe znane pazury na świecie, mierzące około metra długości, a znaleziono je w pobliżu szkieletu dużego teropoda oraz kilku fragmentarycznych żeber i kręgów o nieznanym pochodzeniu. Paleontolodzy uznali, że ciało teropoda nie miało żadnego związku z pazurami, a co do reszty kości nie wiedzieli, do kogo należały. Pozostały więc im tylko te gigantyczne pazury i brak jakiegokolwiek sensownego wyjaśnienia. Jednakże ponieważ w formacji Nemegt znajdowano wiele żółwi, a teren był przecinany przez systemy rzeczne, jeden z naukowców, Jewgenij Malejew, wysnuł dość osobliwą hipotezę, jakoby pazury należały do gigantycznego wodnego żółwia, mierzącego cztery i pół metra długości i ważącego ponad tonę. Także doliczając do tego jeszcze te pazury, był to prawdziwy potwór. Ale spokojnie, nie chodziło o żółwia zabójcę. Według jego hipotezy ten kolos wykształcił bardzo specyficzny sposób zdobywania pożywienia, używając swoich ogromnych pazurów do zgarniania wielkich ilości glonów. Choć może być to dla niektórych nowość, to gdyby przetłumaczyć sobie jego nazwę, wszystko stałoby się nagle jasne. Jego gatunkowa nazwa Therizinosaurus cheloniformis znaczy dosłownie żółwiopodobny jaszczur z kosą, a nie dinozaur. Oczywiście dziś wiemy, że nie jest to żaden żółw, więc co takiego się wydarzyło? Po pewnym czasie kości zostały ponownie przebadane przez innego paleontologa, który zauważył, że inne wymarłe zwierzęta też miały podobne pazury, choć znacznie mniejsze. Co ciekawe, najbardziej podobne pazury miały duże teropody, a paleontolog szczególnie porównywał je do Chilantaisaura, wywodzącego się zapewne z grupy neovenatorów z Chin, co doprowadziło do nowej hipotezy, że Therizinozaur to jednak dinozaur. I rzeczywiście, potwierdzono to, gdy znaleziono inne gigantyczne pazury, tym razem połączone także z innymi częściami szkieletu, nogami, ramionami, żebrami i kilkoma innymi elementami, co ostatecznie pozwoliło sklasyfikować go jako teropoda. Choć nawet dziś nie jesteśmy pewni, do czego służyły jego ogromne pazury. Teorie sugerują obronę, grzebanie w ziemi w poszukiwaniu jedzenia, chwytanie pokarmu, wspinaczkę, a nawet to, że były zupełnie bezużyteczne i służyły tylko na pokaz. Fajnie jest wyobrażać sobie w różnych formach zwierzęta, które są tak ikoniczne ze względu na swój wygląd. I nie dotyczyło to tylko Therizinozaura, ponieważ coś podobnego wydarzyło się także z pewnym jeszcze bardziej ikonicznym zwierzęciem – pterodaktylem. Chociaż niektórzy nie znają tej konkretnej nazwy rodzaju, prawdopodobnie domyśliliby się, że jest to pterozaur, biorąc pod uwagę właśnie nazwę tej grupy latających gadów, tak bardzo kojarzonych z erą dinozaurów, że nawet ludzie, którzy w ogóle nie interesują się paleontologią, zapewne o nich słyszeli. A jeśli nie wiedzieliście, to tak naprawdę od Pterodactylusa pochodzi nazwa całego rzędu, ponieważ był to pierwszy pterozaur, który kiedykolwiek został odkryty, a najstarsze skamieniałości znaleziono pod koniec osiemnastego wieku. Innymi słowy, nawet wcześniej niż dinozaury.
A te konkretne skamieniałości pochodziły z wapienia w Bawarii i jak na pterozaura były w naprawdę dobrym stanie. Większość ciała była w stanie nienaruszonym, co jest niemal cudem, biorąc pod uwagę, że lekkie i puste w środku szkielety pterozaurów rzadko dobrze się fosylizują. A mimo kompletności tego zjawiska, pierwszy naukowiec, który je badał, Cosimo Collini, i tak mocno się pomylił. Zasadniczo dlatego, że stworzenie to było tak dziwne, że uznał, że musiało być zwierzęciem morskim, ponieważ to głębiny znane są z tego, że zamieszkują je naprawdę dziwne stworzenia. Sami przyznacie, że jest to prawda. I opierając się na tym założeniu, starał się jak najlepiej wyjaśnić, jak charakterystyczne cechy pterozaura mogłyby pomóc mu w poruszaniu się w wodzie. Mimo że dało się łatwo zauważyć, że tak naprawdę nie był w ogóle przystosowany do życia w wodzie. Jego głównym argumentem było to, że to, co wyglądało jak skrzydła, było w rzeczywistości dużymi, wydłużonymi płetwami, którymi zwierzę machało pod wodą, żeby się napędzać. Odkrywca założył, że był w pełni wodny, choć inni uważali, że był płazem, spędzającym czas zarówno na lądzie, jak i w wodzie, trochę jak dzisiejsze foki. Poza tym nie udało mu się wywnioskować zbyt wiele i nie był nawet pewien, czy to gad, ssak, czy coś innego. Chociaż, co dość ironiczne, wykluczył pokrewieństwo z nietoperzami czy ptakami. Ale ponieważ skamieniałość była całkiem kompletna, nie minęło dużo czasu, zanim ludzie zaczęli podważać tę wodną hipotezę. Już na początku dziewiętnastego wieku niektórzy zaczęli zauważać, że to nowe stworzenie miało wydłużone kości, do których mogła być przymocowana błona skrzydłowa, porównując je do wydłużonych palców w skrzydłach nietoperzy. I to właśnie wtedy pierwszy raz pterozaury zaczęto postrzegać jako prawdopodobnie latające zwierzęta. Choć jak widać na tej rekonstrukcji, ich wyobrażenie nadal było mocno nietrafne. Niemniej jednak ten obrazek okazał się kluczowy, ponieważ został wysłany do innego naukowca, George'a Cuvier, który był nim na tyle zafascynowany, że postanowił sam przyjrzeć się skamieniałości, co ostatecznie doprowadziło do oficjalnego opisu tego zwierzęcia w tysiąc osiemset dziewiątym roku. I Cuvier nadał mu nazwę, która w przybliżeniu oznacza skrzydlaty palec. Całkiem dobry początek, ale błędy wciąż pozostały, bo nikt nie był zgodny co do tego, czym właściwie było to stworzenie. Niektórzy spekulowali, że to nietoperz lub coś pomiędzy ssakiem a ptakiem, podczas gdy inni, jak na przykład Cuvier, mieli nieświadomie rację, nazywając je gadem. To zostało potwierdzone dopiero później, gdy znaleziono więcej okazów zarówno tego gatunku, jak i innych pterozaurów. Jednak chociaż jego latający tryb życia został udowodniony dość wcześnie, to jego wodna przeszłość przez jakiś czas jeszcze się za nim ciągnęła, bo dopiero w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku ostatni paleontolodzy dali się przekonać, że no dobra, to nie ma sensu, żeby to zwierzę było wodne, na pewno musiało latać.
Chociaż trzeba przyznać, że ta grupa była w niektórych przypadkach zaskakująco dobrymi pływakami. I dziś wiemy, że pterodaktyl był raczej małym pterozaurem, który żył głównie w jurajskiej Europie i żywił się małymi zwierzętami. I chociaż głębiny nie były jego domem, to rzeczywiście lubił wodę. Żył w pobliżu silnie zasolonych lagun, gdzie wszelakie życie było bardzo obfite. Pomylenie jakiegoś zwierzęcia z innym, jak w poprzednich kilku przypadkach, zdecydowanie można uznać za niezłą wpadkę, ale przynajmniej one zostały pomylone tylko z jednym innym stworzeniem, a nie z wieloma, co też czasami się zdarza. Przykład? Anomalocaris. Nawet dziś, biorąc pod uwagę wszystko, co o nim wiemy, to wciąż jest to bardzo dziwne stworzenie. Wystarczy na niego spojrzeć. I pewnie nie zaskoczy was, że pochodzi ono z równie dziwnego okresu w historii życia na Ziemi. Kambru, gdzie zwierzę to pełniło bardzo ważną rolę, będąc jednym z największych organizmów tamtych czasów i przypuszczalnie jednym z pierwszych szczytowych drapieżników na Ziemi, biorąc pod uwagę zarówno jego nietypowe rozmiary, jak i cechy wskazujące na mięsożerną dietę. Jednak kiedy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku odkryto pierwszą skamieniałość, nie uznano go ani za drapieżnika, ani nawet za jedno zwierzę, tylko za trzy różne. Jak wiele innych dziwnych stworzeń, jego holotyp pochodził z łupków z Burgess w Kanadzie, gdzie naukowcy początkowo znaleźli fragment jego dziwnej paszczy, a także kilka przednich odnóży oraz tułów. Wszystkie trzy części znaleziono obok siebie, ale no spójrzcie tylko na niego. Nawet kompletny okaz wygląda dziwacznie, więc nie trudno zrozumieć, dlaczego badacze nie mogli uwierzyć, że te skamieniałości należą do jednego i tego samego organizmu. Zamiast tego uznali, że tułów to nowy typ strzykwy, odnóża to krewetka, a paszcza to jakiś rodzaj meduzy. Początkowo byli całkiem pewni swoich klasyfikacji, uznając je za jedyne logiczne wytłumaczenie. Więc wyobraźcie sobie ich zdziwienie, kiedy zaczęli znajdować więcej takich skamieniałości w okolicy. To było oczywiście bardzo podejrzane, bo dlaczego meduzy, krewetki i strzykwy miałyby nagle ginąć w tym samym miejscu? Cóż, dlatego, że był to po prostu jeden organizm. I choć jestem pewien, że ich teorie były fascynujące, Anomalocaris i tak jest o wiele fajniejszy. To jedno z najdziwniejszych znanych nam zwierząt, przedstawiciel radiodontów, które same w sobie są wymarłym rzędem prymitywnych stawonogów. W związku z tym Anomalocaris nie jest tak naprawdę krewetką, ani meduzą, ani strzykwą, ale jego dziwaczny wygląd nadal łączy go z tymi zwierzętami, ponieważ często opisywano go jako bardzo dziwną krewetkę. I rzeczywiście nadano mu nazwę, która oznacza niezwykłą krewetkę, taką anomalię krewetki. Mimo że nie był krewetką, ani nawet jej bliskim krewnym, lecz raczej dość dalekim kuzynem, to jednak pierwsza część tej nazwy zdecydowanie nadal pasuje.
Obecnie Anomalocaris nie jest już jedynym zwierzęciem, które było mylone z wieloma innymi, ponieważ istnieje inny. Pewien dinozaur, który przez długi czas uchodził za chyba najbardziej dziwacznego dinozaura w historii. Podczas gdy większość błędów, które wcześniej omawiałem, wynikała z błędnej interpretacji znalezionych szczątków, ten błąd miał związek z tym, czego nie znaleziono i dotyczy jedynego w swoim rodzaju Deinocheira. Tak jak inne stworzenia z tej listy, Deinocheir jest dziś trudny do przeoczenia ze względu na swój dziwny, podobny do gigantycznej kaczki wygląd i przerażające ramiona. Ale kiedyś nawet paleontolodzy nie zwracali na niego uwagi, ponieważ pierwotnie odkryto jedynie niewielką część jego ciała. Podobnie jak Therizinozaur, dinozaur ten pochodził bezpośrednio z formacji Nemegt, gdzie badacze natrafili na dość zniszczone kończyny przednie, poza tym także obręcz barkową, kręgi oraz kilka żeber. Wszystko to było ogromne. Tak ogromne, że w tamtym czasie były to największe znane kończyny jakiegokolwiek dwunożnego zwierzęcia. A do tego miały te niesamowicie długie pazury. Ale poza tym nie znaleziono nic więcej, co wprawiło paleontologów w całkowite osłupienie. No bo kto nie byłby choć trochę zdezorientowany, znajdując ogromne ramiona i pazury pośrodku pustyni. Mając tak niewiele informacji, jedyne co mogli ogłosić światu to fakt, że w kredzie żył olbrzymi dinozaur, przypuszczalnie teropod, który dysponował przerażającymi pazurami oraz wyjątkowo dużymi ramionami i łapami. Stąd jego nazwa, Deinocheirus, czyli straszne ręce. Oczywiście nie był to pierwszy raz, gdy znaleziono niekompletny szkielet, ale rzadko kiedy odnalezione fragmenty były tak intrygujące. A co ważniejsze, rzadko kiedy brakujące części pozostawały zagadką przez tak długi czas. Po tym odkryciu i późniejszych wykopaliskach nie udało się znaleźć żadnych dodatkowych materiałów, a Deinocheir urósł do rangi legendy. Był opisywany jako jeden z najbardziej zagadkowych, tajemniczych i dziwacznych dinozaurów. W pewnym momencie stał się nawet tamtejszą atrakcją turystyczną. Tak to było przez kolejne dziesięciolecia, a w tym czasie powstało wiele teorii na temat tego, czym mógł być Deinocheir. Najbardziej porywająca głosiła, że był on gigantycznym, mięsożernym teropodem wielkości T-Rexa, który terroryzował całą okolicę. Inna teoria mówiła, że był on w rzeczywistości gigantycznym, leniwcopodobnym dinozaurem, który żywił się roślinami i zwierzętami żyjącymi na drzewach. Z kolei trzecia, najbardziej oderwana od rzeczywistości hipoteza porównywała go do jakiejś tajemniczej istoty w stylu Slendermana. Jego ramiona miały być potężną bronią do chwytania i miażdżenia zwierząt, które potem pożerał bez litości. Ale ostatecznie wniosek pozostawał ten sam. Nikt nie wiedział na pewno, czym był Deinocheir, więc popełniono po drodze wiele błędów.
W końcu, niemal pięćdziesiąt lat po jego pierwotnym odkryciu, do badaczy wreszcie uśmiechnęło się szczęście. W dwa tysiące trzynastym roku, kiedy wykopano bardziej kompletny szkielet, ostatecznie rozwiązując zagadkę tego stworzenia. Ale jak się okazało, co możecie sami zobaczyć patrząc na to zwierzę, jego prawdziwa forma była równie dziwna, co przypuszczenia dotyczące go. Był to gigantyczny ornitomimozaur z kaczym dziobem, przerażającymi kończynami i dużym garbem, co nadawało mu niezwykle charakterystyczny wygląd. I chociaż wygląda niepokojąco, okazało się, że mimo swoich wielkich pazurów Deinocheirus był w gruncie rzeczy łagodnym olbrzymem. Jego pazury były tępe, co sugeruje, że służyły do wykopywania i zbierania roślin, a nie do zabijania zwierząt. Ponadto jego czaszka była przystosowana bardziej do jedzenia roślin niż mięsa, chociaż u jednego osobnika znaleziono łuski ryb w okolicach żołądka, co doprowadziło do nowego wniosku, że Deinocheirus był wszystkożerny. I był to naprawdę duży wszystkożerca. Obecnie uznaje się go za największego znanego ornitomimozaura oraz jednego z największych teropodów w ogóle. Znalezione osobniki osiągają jedenaście metrów długości i ważą około sześć i pół tony, a niektórzy sądzą, że największe mogły ważyć nawet ponad dziesięć ton. Jak więc widać, paleontologia nie jest dziedziną doskonałą, a znaleziska mogą prowadzić do pomyłek, szczególnie jeśli są niekompletne lub dostatecznie zagmatwane. Ale czasami popełniamy błędy również wtedy, gdy nie znajdujemy nic. W rzeczywistości istnieje nawet termin na takie zjawisko. Efekt Łazarza, czyli Lazarus taxa, który występuje wtedy, gdy jakieś zwierzę znika, a potem ponownie pojawia się w zapisie kopalnym, co prowadzi do sporego zamieszania. Być może najbardziej uderzającym przypadkiem jest ryba, która, co niesamowite, nadal żyje. Tak, to odbiega trochę od tematu WymarłeZoo, ale to ciekawa i bardzo istotna historia, bo cały problem wynikał z tego, że sądziliśmy, że ta ryba wymarła. I to sześćdziesiąt sześć milionów lat temu. W osiemnastym wieku paleontolodzy zaczęli odkopywać nowy typ ryby w różnych formacjach geologicznych. Pierwszy okaz pochodził z Europy i datowany był na późny perm, ponad dwieście pięćdziesiąt milionów lat temu. Była to ryba średniej wielkości, którą uznano za przedstawiciela nowej grupy pradawnych ryb, nazywanych latimeriami lub celakantokształtnymi. Ten pierwotny okaz nie był szczególnie ciekawy z wyglądu, ale przykuł uwagę niektórych naukowców ze względu na swój wiek i to, że zdawał się reprezentować ogniwo pośrednie pomiędzy rybami a czworonogami. Zauważono też, że ryby z tej grupy musiały przetrwać przez bardzo długi czas, ponieważ inne ich okazy odnajdowano także w formacjach dewońskich, jurajskich i tak dalej. I choć opinia publiczna nie była szczególnie poruszona tymi odkryciami, niektóre wzbudzały więcej zainteresowania, jak na przykład pochodząca z Jury Mawsonia, gigantyczna ryba, która mogła osiągać pięć i trzy dziesiąte metra długości i żywiła się głównie zwierzętami pokrytymi skorupą lub czymkolwiek, co mogła wessać.
Ten kolos, podobnie jak inne latimerie, wydawał się być dość powszechny w mezozoicznych morzach, aż tu nagle wszystkie zniknęły. I to w bardzo interesującym momencie, sześćdziesiąt sześć milionów lat temu, dokładnie podczas wielkiego wymierania kredowego, co wydawało się być jasnym dowodem na to, że latimerie podzieliły po prostu los dinozaurów. Aż w końcu wydarzyło się coś niesamowitego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku u wschodnich wybrzeży R P A lokalni rybacy wrócili z połowu i mieli pokazać to, co złowili pracowniczce muzeum, Courtney Latimer. Ta pojechała na miejsce, by obejrzeć stertę ryb, złożoną głównie z rekinów. Wśród nich zauważyła jednak dziwną niebieską płetwę i postanowiła przyjrzeć się tej rybie. Była spora, mierzyła około półtora metra długości i nie przypominała niczego, co kiedykolwiek widziała. Ani niczego, co widzieli rybacy, którzy twierdzili, że przez ponad trzydzieści lat pracy nigdy nie złowili czegoś podobnego. Przeczuwając, że to coś ważnego, zapakowała ją i napisała list do doświadczonego naukowca, opisując rybę jako pokrytą ciężkimi, niemal pancernymi łuskami z płetwami przypominającymi kończyny, które też były łuskowate aż po sam ich kraniec. Dołączyła też rysunek. Prawie dwa tygodnie później niejaki pan Smith wreszcie zobaczył ten szkic. I o mało nie zemdlał, ponieważ dla niego to nie był współczesny okaz, ale prehistoryczna ryba. Nie chciał jednak przedwcześnie się ekscytować. Zamiast tego napisał jej wielkimi literami, by zachowała co tylko się da. W końcu udało mu się przesłać próbki łusek, które potwierdziły jego najśmielsze przypuszczenia. Była to latimeria, zwierzę uznane za wymarłe od sześćdziesięciu sześciu milionów lat, które nagle powstało z martwych. Kiedy wreszcie zobaczył okaz na żywo, opisał uczucie potężnego uderzenia gorąca. Trzęsły mu się ręce i ogarnęła go wręcz ekstaza. Całe ciało mrowiło, ponieważ oto przed nim znajdowała się bez cienia wątpliwości latimeria. To była sensacja na skalę międzynarodową, która zapoczątkowała liczne ekspedycje, w wyniku których odnaleziono kolejne osobniki, a nawet drugi gatunek, dziś znany jako latimerie z zachodniego Oceanu Indyjskiego i z Indonezji. Podobnie jak ich pradawni krewni, współczesne latimerie mogą dorastać do dwóch metrów długości i ważyć około dziewięćdziesięciu kilogramów, a także żyją bardzo długo, do nawet stu lat. A ponieważ nadal żyją, udało się je dokładniej zbadać, włącznie z sekwencjonowaniem ich genomu, co doprowadziło naukowców do odkrycia, że wbrew pierwotnym przypuszczeniom to nie latimerie są najmłodszą linią rozwojową wśród ryb mięśniopłetwych niespokrewnionych z czworonogami, lecz ryby dwudyszne. Ustalono też, że latimerie nadal ewoluują, co jest dość oczywiste, jeżeli znacie się na ewolucji, choć z wyglądu przypominają bardzo swoich prehistorycznych przodków, co z kolei jest dość dziwne, biorąc pod uwagę setki milionów lat ich istnienia. Ale może to nic dziwnego, że takie stworzenia jak latimerie wciąż istnieją w naszych oceanach. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że my, ludzie, przeczesaliśmy dopiero około dwadzieścia procent oceanów. I co nieco straszne, już w tych dwudziestu procentach udało nam się trafić na niezłe dziwolągi.
Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale, jak choćby materiału o tych zupełnie najdziwniejszych skamieniałościach, jakie kiedykolwiek udało nam się znaleźć. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.